Kilka zdań o nowych produktach, ponieważ wprowadziliśmy dwa nowe środki skoncentrowane, środki myjące do codziennego mycia. I jest to środek o nazwie ELIT osiemset czterdzieści sześć, drugi środek jest środkiem o nazwie ELIT osiemset czterdzieści pięć ACID, czyli nazwa już nam podpowiada, że to jest środek o odczynie kwaśnym, natomiast to jest środek, który w koncentracie jest praktycznie środkiem neutralnym, natomiast jest klasycznym odtłuszczaczem do takiego codziennego mycia świeżych zabrudzeń poprodukcyjnych, ale również ten preparat tą rolę spełnia. No, pojawił się kwaśny, bo jest potrzeba środków o, o odczynie kwaśnym użytkowania na zakładzie produkcyjnym ze względu na, na uzyskanie wyższego stopnia higieny, ale również też na usuwanie tak zwanych zabrudzeń mineralnych, które się pojawiają oczywiście w procesie zabrudzeń tłustych, organicznych, ale również jeżeli mamy twardą wodę, no to potrzebujemy w jakiś sposób też te powierzchnie wodnym wapieniem w jakiś sensie pokryte, więc Więc no, pojawiły się te, pojawił się też ten kwaśny preparat. Używając tych produktów, używamy ich po prostu zamiennie. Czyli załóżmy, że w jednym dniu myjemy sobie blaty robocze, powierzchnie ponad ścianami, myjemy sobie podłogi, sprzęt, wszystkie powierzchnie wodoodporne, które mamy do umycia, które są zabrudzone, myjemy sobie takim roztworem środka myjącego ELIT osiemset czterdzieści sześć, a w kolejnym dniu przygotowujemy sobie na przykład środek o odczynie kwaśnym i on też ma te właściwości, też odtłuści, też usunie świeże zabrudzenie, natomiast przy okazji też będzie usuwał te zabrudzenia mineralne. Dlaczego się pojawiły w ogóle te dwa produkty? Jak zauważycie, są te preparaty wprowadzone do dwudziestolitrowych opakowań. No jest taka potrzeba na rynku, szczególnie w dużych zakładach, gdzie tej chemii zużywamy w dużych ilościach, żeby to jednak było w dużym kanistrze, żebyśmy nie musieli co chwilę tych kanistrów zmieniać. Z punktu widzenia jakby obniżenia kosztów to też ma znaczenie, one przez to, że są w większych opakowaniach, są, mają troszeczkę inne receptury, udało się uzyskać trochę korzystniejszą dla klienta cenę, no ale głównie generalnie chodzi o to, że tam gdzie jest duże zużycie, no to stąd się takie kanistry pojawiły. Są to środki bezzapachowe, są to środki, które są środkami bezbarwnymi i najlepiej z tych produktów korzystać przy pomocy tego typu mieszalników. dwadzieścia litrów to jest waga gdzieś około dwudziestu trzech do czterech kilogramów, no to trudno jest właściwie zdozować na przykład do wiaderka, jeżeli na przykład do wiaderka przygotowujemy roztwór, by nie stężenia. No, nigdy nie jesteśmy z tego w stanie utrzymać w tych takich dokładnych wartościach. A do tego byłoby to strasznie męczące. Natomiast no, jeżeli już mamy jakieś mieszalniki, no to oczywiście pod, podpinamy wężyki, mamy źródło wody. Oczywiście też nie muszę przypominać, że najlepszym rozwiązaniem będzie woda ciepła, bo ta temperatura tutaj jest ważna w procesie takiego mycia, odtłuszczania. Ten preparat osiemset czterdzieści sześć ELIT, czyli ten neutralny do takiego codziennego mycia, najkorzystniej jest go stosować w dwuprocentowym stężeniu, czyli tam załóżmy na dziesięć litrów wody dwieście mililitrów preparatu, no oczywiście pobieranej i mieszanej poprzez mieszalnik. Natomiast ten środek kwaśny najkorzystniej jest go używać w trzyprocentowym stężeniu, czyli trzysta mililitrów na dziesięć litrów wody.
i on wtedy jest bardzo w takim stężeniu skuteczny. Jeszcze jedna kwestia, jeżeli chodzi o środki kwaśne generalnie, to też pamiętajcie, jakie powierzchnie tym czyścicie, bo zachodzi obawa, że na przykład jeżeli chcemy sobie doczyścić powierzchnię ze stali nierdzewnej. Natomiast jeżeli nie mamy pewności, że stal jest dobrej jakości, że ona ma tą kwasoodporność na wysokim poziomie, no to myjąc takim preparatem, bo oczywiście umyć możemy, to warto później jeszcze mimo wszystko w tym końcowym etapie zneutralizować tę powierzchnię czystą wodą. No w przypadku blatów roboczych, wiadomo, często są stoły robocze, one są stalowe, to tutaj tak czy inaczej na samym końcu wykonujemy proces spłukania. Myjemy powierzchnie, które mają ten bezpośredni kontakt z produktem spożywczym, to bez względu na to, jaki środek wykorzystujemy do tego mycia, to i tak musimy to po tym procesie później spłukać czystą wodą. Te powierzchnie, które mają bezpośredni kontakt. Jeżeli jest jakaś zabudowa pionowa, jest to jakaś szafka, drzwiczki, albo jest to obudowa zmywarki, ta zewnętrzna, albo jeszcze jakieś inne urządzenia, no to tam oczywiście w procesie takiego standardowego mycia myjemy i już nie spłukujemy, nie martwimy się tym. Ale jeżeli używamy kwaśnego środka, no to jeżeli nie mamy pewności, czy ta stal jest wysoka gatunkowa, no to dobrze jest później też oczywiście po tym procesie mycia wziąć ścierką z samą wodą, po prostu yy, przepłukać, jeszcze przemyć, po prostu pilnujmy w takim standardowym procesie mycia, że jednak jak używamy kwaśnego środka na stali, a nie mamy pewności, że to jest wysokogatunkowa stal, kwasoodporna, no to wtedy warto jeszcze przepłukać czystą wodą. Co myjemy tymi środkami, z tymi środkami, które tutaj widzimy? No myjemy wszystko, myjemy podłogę, możemy oczywiście wykorzystać do tego maszynę. Jeżeli mamy urządzenie szorujące, zbierające, to możemy tak tym jednym preparatem, jak i drugim korzystać w procesie maszynowego mycia. Oprócz posadzek to wiadomo, no to, to co jest do mycia, czyli stoły robocze, urządzenia, te wszystkie urządzenia, które są do dyspozycji na zakładzie produkcyjnym, linie produkcyjne, taśmy, no tam gdzie chcemy coś po prostu umyć, gdzie chcemy użyć detergentu, to te dwa preparaty jak najbardziej się do takich codziennych prac nadają.